Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Roki i dzisiaj sobie y, nagram o vloga takiego. Ogólnie to chcę wam opowiedzieć o różnych zamiarach na specjale i informacji, które są ważne do opowiedzenia. Ogólnie to najpierw zacznijmy od informacji. Informacja jest taka, że jedna osoba do mnie napisała, że ja najmniej robię na kanale. Robię najmniej, czemu ja jestem na tej grupie, jak praktycznie nie wstałem odcinków i te inne i tak dalej. Więc ja yy, teraz odpowiem na to pytanie. Ogólnie to ja robię najwięcej, ponieważ ja montuję wszystkie filmy, ja robię wszystkie miniaturki, a Kacpi po prostu nagrywa, bo ja nie mam czasu na nagrywanie. Wiecie, szkoła, już jestem w dużej klasie, już ciężko jest w szkole i tak dalej. No i yy, dalej, specjale. Na tydzień subów chciałem zrobić długiego live'a, zrobiliśmy jakąś godzinka. Potem powiedziałem, że na pięć lajków zrobię kolejnego live'a, ale na sto chyba z dwie godziny. Nie udało się dwie godziny, ale było godzina pięćdziesiąt, więc mega spoko, jak na takiego live'a. Ogólnie to dalej. pięćdziesiąt subów. Chcieliśmy zrobić też jakiegoś długiego live'a, nie wiem, chyba z pięć godzin, ale pomyśleliśmy, że same specjalne są na live'y i te inne, więc pomyślałem z Kacpim, że zrobimy specjal, żeby na pięćdziesiąt subów pokazać twarz. Ogólnie jestem z psem i ogólnie możecie teraz zauważyć moją twarz, ale jest tutaj pewnie cenzura, więc nie widzicie. Ale na pięćdziesiąt subów odkryję to i normalnie będą vlogi i te inne. Na sto subów planuję, ja planuję zrobić jakiegoś live'a dziesięciogodzinnego, z, żeby przeznaczyć donaty, które będziecie mogli wysyłać na cele charytatywne, czyli takie, wiecie, no, że pomagać ludziom, nie wiem, na przykład teraz trzeba ratować powodzianów w Śląsku i tych innych takich miastach, bo trochę im współczuję, że ten, że stracili domy i te inne. Dalej. Nie mam żadnych więcej specjalów, które chcę zrobić, ale możecie wpisać w komentarzach, jakie specjale mogą być na sto pięćdziesiąt subów albo na siedemdziesiąt pięć. Może też zrobimy na siedemdziesiąt pięć lub dwadzieścia pięć. Więc piszcie, lajkujcie, subskrybujcie. Tak samo jak jest subskrypcja na czole mojego psa. Do widzenia, cześć.